Zobaczcie, co wymodziłem. Widzicie? Doszło. Elegancko. Teraz trzeba będzie to zaspawać. To wszystko obszlifować, tutaj zrobić sznita, żeby zalać ładnie. I można zalewać pasem, ale naprężony. Pasem nie dałem rady ścisnąć. No to obciążnikiem popchnąłem. <laughs> Elegancko. Będzie chodzić. Siemano, witamy. Zobaczcie, już mam tą ramę pospawaną, poszlifowaną, wyczyszczoną. No już trochę pomalowałem. Jak tu widzicie, gdzie tu było to pęknięcie. Nie ma! Nie ma, no taka kropeczka została, ale ją się farbą zamarzę. Dociągnąłem, dospawałem. Tutaj zrobiłem od spodu takie wzmocnienie z blachy, żeby nie było widać. No oczywiście od spodu, o tu. Już z góry nie będę dawał, to już tak na pewno będzie trzymać. No i co? <clears throat> Trochę pomalowałem. No ale kurde, farba mi się skończyła. A byłem dzisiaj w sklepie, kurde, mogłem dokupić puszkę. Myślałem, że starczy. Mało brakuje. Mało brakuje. Jeden pistolecik zbrakło, żeby to domalować. No ale dobra, to nic. W poniedziałek się dokupi, się domaluje. No i może to i dobrze, bo się wtedy obróci elegancko i się pomaluje. No, ale tak na razie cieszę się, że tu mi się udało to dociągnąć, przyspawać, wzmocnić, że to już będzie trzymać. No wreszcie to jakoś wygląda, nie? A nie o taka dziura, blachy z dwóch stron nie wiadomo jak przyspawane. No a tutaj już czekają te dwa boki sobie, żeby już do kupy to wszystko złożyć. Trzeba będzie to podczepić pod ciągnik, poskładać i z tamtym dołem coś myśleć. Nie wiem, zaczepiać to ramę to chyba nie ma sensu. Tej dolnej ramy. No bo co mi to da? Nic mi to nie da. Że tylko pomaluję. Nie wiem, no ale muszę co zrobić? Muszę rozruszać te śruby. Trzy śruby muszę te rozruszać, żeby to była regulacja.
O, tu druta jakiegoś namatało z pastucha. No bo to wszystko rozkręcać nie ma to jakiegoś największego sensu. Tak mi się wydaje. <laughs> Ale jakbym wtedy to porozkręcał, pomalował wszystko, to by wyglądało jak nówka. <laughs> No ale to nie, no kurde. Parę dni by to zajęło, żeby to porobić. No ale to tak jak mówię, to nie ma jakiegoś tam największego sensu to robić. No bo no nie wiem. Też trochę by było te, no tam najwięcej czyszczenia by było, bo tam jest dużo zakamarków tego wszystkiego. Ale nie, chyba nie będę. Powykręcam tylko te połamane zęby, powymieniam. Podjechać pod myjkę, umyć to i już, a nie tam malować. Toż można by było, ale to nie ma sensu. Zresztą możecie napisać w komentarzu, jak uważacie. Ja uważam, że nie ma sensu tego malować, a jak wy? Jak byście wy zrobili na moim miejscu?